W Kulerzowie Mirek i Marcin naprawiają radziecki ciągnik gąsienicowy DT-75. Niestety silnik odmówił współpracy.
Brak prądu. Coś zawiodło.
Klient ponownie próbuje włączyć prąd.
Dobra. Masz?
Mimo próby silnik nie zaskakuje.
No, nie chce nam zasać paliwa.
No kurczę blade, no to dopiero chodziło i już nie będzie działać?
Rosyjska myśl techniczna zawiodła?
Czas na mniej oczywiste rozwiązania.
Miruś, niosę samostart.
Samotne.
Samostart.
Możemy tak to nazwać. Dobrze, ja będę kręcił, a ty...
No dawaj.
Marcin, dej mu!
Po podaniu łatwopalnej substancji do rury układu dolotowego silnik benzynowy od razu odpala. Teraz czas na silnik diesla.
O zapachu waniliowym. Jest dużo bardziej łatwopalny niż paliwo i szybciej dostaje zapłonu od iskry niż benzyna na samostarcie. Tylko musi być waniliowy.
<laughs>
Czas sprawdzić działanie podnośnika.
Nie opuszcza, bo ma lekko.
Nie ma oleju. Patrz, jak wali ciśnienie zamiast oleju. Dobra, bo za pompę. Nie mamy oleju. Dobra, no to nic, gasimy, no bo co innego. Idzie na sucho, popatrzcie, całe powietrze.
No.
No to jest problem.
Zaskoczę was. Pan się ucieszy, ty się zdziwisz, bo wziąłem olej. Ja myślę w tej firmie o wszystkim.
Podczas wyjazdu do warsztatu po odpowiedni nypel Marcin zabrał również olej hydrauliczny.
No jest.
Proszę cię bardzo.
Teraz to mnie zaskoczyłeś, Marcin, z tej pozytywnej strony, ale często się to nie zdarza.
Będzie premia. <laughs> Chociaż raz, nie?
Mirek błyskawicznie uzupełnia olej.
Dymy lecą ze zbiornika.
Pij, maleńka, pij.
No to wreszcie uratowany honor mechaników. No, oleju będzie na tyle, myślę, że wreszcie wszystko załatwione. Można pracować dalej.
Super.